Dlatego zostań, potrzebuję cię tu. To, co w sobie mam, tylko dzielić mnie w dół. Zostań, poukładaj mi łzy, jedna z nich na pewno to ty. Zostań, potrzebuję cię tu. To, co w sobie mam, nie chcę dzielić na pół. Zostań, poukładaj mi łzy, jedna z nich na pewno to ty.
Witamy telewidzów z Berlina. Nad Stadionem Olimpijskim świeci słońce i mamy nadzieję, że również mecz przyjemnie nas zaskoczy. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Oczekujemy dziś dużych emocji i fajerwerków. Holandia zmierzy się z reprezentacją Austrii.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Przyjrzyjmy się składowi reprezentacji Holandii. W formacji obronnej Virgil van Dijk wystąpi obok Matthijsa de Ligta. Frenkie de Jong oraz Marten de Roon zagrają na środku pomocy. Jako wysunięty napastnik wystąpi dzisiaj Memphis Depay. Sędzia pokazuje, że był faul. Piłka dla pomarańczowych. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Piłkę przyjmuje Depay. To musi być bramka! Szalenie ważne przejęcie. Brawo obrona. Adresatem podania Wijnaldum. Może dać im prowadzenie! Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Frenkie. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni.
Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Przejmują teraz piłkę. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Co teraz? Van Dijk, skutecznie. Dobre podanie, ciekawe co z nim zrobi. I stanął na linii strzału. Dobrze, piłka nadal na boisku. Adresatem podania Wijnaldum. Nie może chybić! Wow, co za bramka! Z woleja do siatki, pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa!
Mamy powtórkę całej sytuacji. Naprawdę niczego sobie centra wprost do kolegi, a sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
Wracamy do meczu. Holandia na prowadzeniu. No proszę, wytrzymuje tę fizyczną presję. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Jednobramkowe prowadzenie jest cenne, ale niezwykle kruche. Teraz więc z rzutu rożnego będzie okazja, by je umocnić. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Van Dijk ma teraz piłkę. To musi być gol! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Holendrzy wywalczyli zatem rzut rożny. Ciekawy wariant krótkiego rozegrania. Zbiega ze skrzydła ku bramce. Blokuje to bez trudu. Świetnie, znów zblokowany strzał. Sędzia odgwizduje koniec pierwszej połowy. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Adresatem podania Wijnaldum. Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu.
Holandia w natarciu. Czy wykorzystają to pomarańczowi? I zdusił niebezpieczeństwo w zarodku. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Piłkę ma teraz Wijnaldum. Ależ to teraz wybronił!
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. No i po ataku zagrożenie minęło. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Bramka! Bramka na wyrównanie! Ten mecz jest coraz ciekawszy.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Po tym golu jest 1-1. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Dumfries. No i teraz zrobił prezent rywalom. Sędzia pokazuje, że był faul. Piłka dla pomarańczowych. Chwila przerwy, będzie zmiana u Holendrów. Simons. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Dobra presja teraz, mają piłkę. Szansa, czy przełamie impas? Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku.
I podejmują jeszcze jedną próbę. Rozpaczliwie szukają szansy na wyrównujące trafienie. Piłka za boiskiem. Pani sędzia wskazuje na narożnik. Rzut rożny. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Piłka szybuje w pole karne. Chwilowo alarm można odwołać. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Dobra piłka na dojście. Jednak nie, nie będzie zagrożenia z tej piłki. Udane przejęcie. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Co wyjdzie z dośrodkowania? Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska. Zacznie bramkarz. Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. Koniec meczu, proszę Państwa. Drużyna gości nie poradziła sobie dzisiaj.
Przegrywają mimo dość wyrównanej walki. Zabrakło uwagi z tyłu i konsekwencje są niezbyt budujące. Trzeba tego unikać w kolejnych meczach.